Dzisiaj zapraszam Was na recenzję nadmorską w cudownej scenerii, recenzję nerki. Uwaga, nerki szytej przez zupełnie nową firmę, przez Otszyte. Oglądajcie dalej. Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka i jestem torbochustoholiczką. A mianowicie kolekcjonuję, uwielbiam, kocham torebki szyte z chust. I dzisiaj chciałabym Wam przedstawić nerkę. Jedną z niewielu, e, które przypadły mi do gustu. Przyznam szczerze, że nie jestem fanem nerek. Może to dlatego, że jak zakładam nerki, to powiedzmy sobie szczerze, średnio wyglądam, bo, e, bo przy moich gabarytach nerka dodatkowo poszerza. Natomiast czasami po prostu niektóre mi pasują. I dzisiaj chciałabym Wam przedstawić cudną nereczkę szytą przez otszyte, przez T pisane. Przesunę Wam, może będzie widoczne, ale w trochę w lustrzanym odbiciu. Co jest ciekawego? To jest nerka w rozmiarze L, czyli nie ta największa. Tej największej chyba bym nie przeżyła właśnie z wspomnianych wyżej powodów. Moja nerka musi być taka, która po prostu wygląda dobrze. I powiem szczerze, że wygląda dobrze zarówno na mnie, bo tak jak mówię, ja potrzebuję niezbyt dużych nerek, ale wygląda też dobrze na Agatce. To jest jeden z powodów, dla którego zabraliśmy tą nerkę na wakacje, ponieważ po prostu Agata potrzebuje też takich urządzeń, <laughs> czy też produktów do noszenia rzeczy. Co jest ważne, nerka jest usztywniana. To jest kolejna bardzo istotna rzecz. Są osoby, które wolą nerki miękkie, są osoby, które wolą nerki usztywniane. Tutaj jest rzecz gustu, trudno powiedzieć, od czego to zależy. Oczywiście w środku pięknie wykończona. Bardzo ważna cecha usztywnianych nerek. One po prostu nie mogą być, nie mogą się łatwo deformować. Nie mogą być takie, że jak powkładamy w nie coś, co już nie do końca odpowiada formatowi nerki, czyli jest bardziej kanciaste albo coś, coś innego, inaczej po prostu się układa, to ta nerka się nie deformuje. To jest bardzo ważne. Nawet po pognieceniu jej, a nie ukrywam, że wczoraj Agata dość konkretnie ją w zadarze zdemolowała, ta nerka nadal trzyma fason. To jest bardzo istotne. E, oczywiście jest na pasku parcianym. Pasek możemy sobie wybrać. Bardzo ważne e, to jest też to, że ma dwukierunkowy zamek. To e, cenią sobie zwłaszcza faceci, bo my zwykle nosimy nerki e, na lewym boku. Tak chyba się utarło. Natomiast faceci noszą je na prawym i, e, i po prostu wolą w drugą stronę otwierać zamek. Bardzo ważne, nie wszystkie nerki mają ten gadżet.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Przede wszystkim jest bardzo ładnie wykonana. To jest dosyć istotne. Pasek wszywany jest na, na napach, co też mi się bardzo podoba. Jakbym mogła coś jej zarzucić, to może tylko to, żeby zamek był bardziej elegancki, bardziej babski. Ale to, to jest tylko taki mały, drobny gadżet. Ogólnie bardzo Wam polecam. To jest zupełnie nowa marka, nowa firma, która, e, nowa osoba właściwie, która szyje te nerki. Będziecie mieć link e, poniżej, gdzie znaleźć, gdzie zamówić takie nerki. E, I to jest jeszcze bardzo ważne, nie z każdej chusty te nerki e, wyglądają dobrze. E, Te chusty jeszcze trzeba dobrze dopasować, te chusty jeszcze trzeba dobrze ze sobą połączyć, te fragmenty chust, i to też jest bardzo istotne. Powiem szczerze, że widziałam kilka modeli nerek szytych przez otszyte. W jednym się nawet całkiem konkretnie zakochałam i zastanawiam się nad uszyciem sobie nerki właśnie z Geo, z Wovenwings. Ale kto mnie zna, ten wie, że to jest akurat jedna z nielicznych chust e, takich troszkę wyższej marki, wyższej półki, które po prostu uwielbiam. I Geo z całą pewnością się pojawi w mojej kolekcji. Natomiast ta nereczka, śledźcie profil na Instagramie, bo ona najprawdopodobniej dość szybko będzie dla Was do zdobycia. Z mojej strony to tyle. Do usłyszenia.